Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Paweł, towarzysz Gugała. Gęba się cieszy, no bo się y, jestem właśnie w odwiedzinach w pracowni, w lochu Adasiowym.
No, gęba ci się cieszy, bo masz wolne.
Dzień dobry, panie Adamie.
<laughs> Dzień dobry.
No nie mam wolne te prace, inne się wykonuje dzisiaj, taki home office tak zwany.
A, czyli wolne.
Ale wpadłem w międzyczasie zobaczyć co, zobaczy jaki tu jest bałagan. Nie ma gdzie nogi postawić, nie ma gdzie postawić nogi, ale to dobrze.
To fruwaj.
<laughs> Fruwaj.
<laughs> Pod sufitem.
To dobrze, bo to znaczy, że w Adasiowym lochu praca wre po trochu.
Tak, to jest
Adaś, co ty tu robisz w ogóle? Co, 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 co teraz? Co ty szykujesz?
wakacje, wakacje.
<laughs> Drogie dzieci, jak będziecie dorośli, to tak będą wyglądały wasze wakacje w pracy.
Tak, w pracy.
Yy, a, zapomniałem powiedzieć, słuchajcie, bo strzeliliśmy takiego falstarta, jakiego jeszcze nie strzeliliśmy w tym sezonie, gdyż yy, chyba w niedzielę wrzuciliśmy materiały i na Fatfishowy kanał, i na yy, ten tutaj towarzyszowy, że jest dostawa jerków Effendi, natomiast w weekend coś nie zabanglało i się nie pojawiły na stronie.
Co żeś strzelił? A. <laughs> A.
<laughs> I wędkarze tu ostro tam mi pocisnęli, bo nie mogli kupić, także już można kupić, podlinkuję Wam w pierwszym komentarzu między innymi kolory szczupaka, które rozchodzą się w mgnieniu oka.
I się pojawiły wczoraj.
Najpiękniejsze malowanie, którego Adaś jak zawsze robi najmniej, ale on to robi specjalnie, żebyśmy skakali sobie do gardeł i wydzierali później te jerki jeden drugiemu, a on czerpie chyba z tego jakąś przyjemność, <laughs> widząc jak wędkarze się biją o nie.
Tak, tak, tak.
No nie, no bez przesady, ale jerki Effendi są dostępne. Adaś, jakaś, e, czekaj, przysz, e, komentarz nam wędkarz napisał.
No.
Zaraz e, ci przeczytam. A propos tych jerków, że ma ich bardzo dużo.
Co tam? Aha, obraz, to znaczy ścianę pokazujesz.
Nie, no ciebie, ciebie pokazuję.
Okej.
Jesteś tutaj, nie uciekaj.
No i?
Eee, mam kilka Effendi, ale ważą dwadzieścia jeden gramów. Czy możemy to zważyć na jakimś jednym filmie, bo podajemy wagę trzydzieści gramów. Być może moja waga jest zła. Czy wkradł się jakiś błąd?
Nie mam... Nie, możliwe, że jakiś, ale nie mam, nie mam...
Ale możliwe, że dziesięć gramów aż różnicy?
Nie, nie.
No bo ołowiu dajesz tyle samo.
Chyba nie. Tak. Tylko że nie mam tu takiego...
Czy zdefraudowałeś ołów do niektórych woblerów i za lekkie dałeś?
Nie. Mam, bym powiedział, że więcej jest takich jeszcze prze, przeważonych, że jeszcze więcej ważą, ale tutaj nie mam. Mam same duże, wiesz?
Aha.
Przeważone jeszcze.
Także ko kolego Karolu, po, co, coś może pokażemy, tak, zważymy.
No. Jak będę odlewał, to na pewno zważę.
Nie denerwuj się tutaj na nas, ale generalnie woblery, słuchajcie, handmade, handmade, to, to nie jest...
Nie, nie, nie. On na pewno pracuje i wiesz, i dobrze chodzi.
Na pewno chodzi, na pewno pracuje, na pewno jest słowny, tak jak pozostałe jerki Effendi, a może gramatura się trochę różni. No mógł się gdzieś tam Adaś machnąć, ale Adaś mi się, słuchajcie, Adaś się zarzeka tak zawsze jak z kolorami woblerów.
Lato schód, lato schód. <laughs>
A może tu coś będzie. O, o!
A tu są odrzuty.
Zobacz, Odrzuty, bo je odrzuciłem.
Odrzuty, no. Tak, ty!
I słuchajcie, zobaczcie te jerki Effendi.
<laughs> Ty nawet nie widziałeś ich na oczy. Ty ich nie widziałeś nawet na oczy. No.
Adaś uważa, że to jest jeden i ten sam kolor woblera.
Nie uważam, no bez przesady, ty.
I ostatnio tu na kolanach klękałeś tak, Paweł, pod Bogiem przysięgam, z jednej puszki farby malowane.
Weź, co ty? No, ale ty. Gdzie tam? Ale słuchaj, ale ty jesteś prawdziwy mitoman, ja tak nie mówiłem.
Z jednej, powiedzcie mi, czy to jest z jednej puszki farby? Z jednej puszki farby. Klęczał tutaj, mówi Paweł, niemożliwe, ta sama puszka farby.
Przecież bardzo dobrze widzę. <laughs>
Jakim cudem?
Tak, tak, jasne.
To jest daltonista. Jeszcze takiego daltonisty to nie mieliśmy tutaj, kurczę.
<laughs>
No ale tak, handmade, daltonizm i inne schorzenia wpływają na to, że takie czasami dzieją się różne cuda, ale generalnie do jakiego wyrzucenia?
Te idą do, do wyrzucenia idą. Oj, no bo są, bo są brzydkie.
Odłóż, ja będę...
Tak.
Patrzcie, szczupaki nawet odrzucił niektóre, bo coś im dolegało. To już towarzysz...
Bo to są tarłowe.
Jakie?
<laughs> Tarłowe.
To taka tacka odpadów zawsze gdzieś tam do naszych pudełek na łódkę e, zabieramy do, do łowienia po prostu.
Odpada.
Adaś, a co teraz? Co teraz będzie, bo powiem Ci tak, imperatory idą jak woda.
Imperatory pod każdą postacią. W pierwszym, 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 yy, pierwsze płytko schodzące, ale od razu i, i średnie, i duże, i małe.
E, uzupełnienie stanu, ale najbardziej, no znaczy nie ma już w ogóle, nul, zero, nic, nie ma płytkich imperatorów.
Wszystkie. Mhm. Płytko schodzące, no.
Nie wiem, zrób ze dwa tysiące sztuk, wiesz, są, <laughs> no ale zrób większą ilość, bo niskie stany wód w rzekach, niżówki ciągle, e, przynęty jak najbardziej łowią i sumki, i bolenie, i nawet e, sandacza tutaj mieliśmy ostatnio, jeden wędkarz nam wysłał, że w, w pierwszym wyjściu pierdyknął sandacza takiego siedemdziesiąt plus na płytkiego imperatora.
A, jutro będą gotowe. Dobrze. Sondacze też.
Także jest deficyt, nie ma ich, a myślisz, że kiedy mogą być? A to jest kluczowe pytanie, bo obiecywałeś, że do końca miesiąca będą.
Termin to jest już.
Który dzisiaj mamy?
Ale którego miesiąca?
<laughs> A, które teraz do którego miesiąca? Jakie pod...
Nie, przy dobrych wiatrach w przyszłym tygodniu pod koniec powinny być gotowe.
dwudziesty czwarty dzisiaj.
Po, przy dobrych wiatrach.
dwudziesty czwarty, za tydzień trzydziesty pierwszy.
No. No.
No dobra, a może ci w czymś pomóc?
Tak.
To poczekaj, jak się czujesz? <laughs>
<laughs> Ale widzisz, o, pomóc tak i od razu.
Eee, tak. Znowu po nocy siedzieć robić. Nie no, jak będzie trzeba, to jakoś możemy nockę walnąć. Może live'a byśmy zrobili i tu je, nie wiem, pakowali te woblery.
Ja myślę, że każdą, każdą noc, ko, każdą nockę do połowy sierpnia.
Co? <laughs>
<laughs> Bez snu.
Tym kawalerem został wtedy.
Ty zapomnij o rybach.
<laughs> Zapomnij o rybach, zapomnij o świecie Bożym.
Przecież jak kawalerem, gdzie cię wywiozłeś do babci?
No nie, jedno. Jedno zostało.
No to drugiego później wywieź.
Bo babcia z dwoma nie daje rady, bo dom roznoszą.
Ale to jeszcze jedna babcia jest.
Nie, bo babcia druga tu się przeprowadziła.
A, czyli siedzi u was.
Nie, w Konstancinie mieszka teraz.
Aha.
Ale no zobaczymy, bo jest szansa, że się i drugiego pozbędziemy na trzy tygodnie. To już mi żona zaplanowała malowanie domu.
O. <laughs> Ale na zewnątrz?
Także ja nie, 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 właśnie wewnątrz, nie dość, że tu będę musiał tobie pomagać, to jeszcze po nocach dom malować, jeszcze praca, ryby, wszystko. Tak leci po prostu czas, roboty jest dużo na każdym froncie.
<laughs> Życie.
Adaś, bo tak mnie ciekawi, tu cię nagrywam, co to za wędki z tyłu są, bo to od Lakiego dostaliśmy na testy.
Tak, tak.
E, jakieś długie mi się wydaje, co to jest?
Do dziesięciu gramów, takie kleniówki. A wiesz, że jeszcze ich nie, jeszcze nie otwierałem.
A weź odpakuj, zobacz.
Tego ty zresztą też nie.
Słuchaj, bo niżóweczki, są chochliki, są szakale. Może byśmy jakiś dzień zrobili zakleniem brzaną na tych brzanowiskach?
Raczej zabrzano.
Na, no, na brzanowisku popróbowali. Już widzę, że jest długi dziewięć, dziewięć, nie, dziewięć stóp.
I są dwie. <coughs> Tak, dziewięć metrów, tak, tak, tak. No.
Do, e, poczekaj. dwa siedemdziesiąt. No to akuratny będzie.
dwa siedemdziesiąt cztery.
Już widzę po opakowaniu, że to jest model Basara. Basara Pornhub dziesięć.
Pornhub? O!
No jest hub, tylko porna nie ma. Ale to może dobrze, bo to nie ta dyscyplina sportu.
No, klenióweczka.
Mm, do dziesięciu, no to pokaż. Tak, klenióweczka. Ale jak to widzisz z brzaną siedemdziesiąt pięć centymetrów?
Zależy. Zależy jeszcze, gdzie ją będzie.
Brzany są o tyle fajne, że wiesz, najpierw w górę ci ucieka, potem trochę w dół, tak kręcą się.
Tak. Ale fajnie, bo on będzie się aż do samego dolnika wyginał. No. A weź tam za szczytówę.
Pokaż, daj na chwilę. I to dwa takie same są?
Tak.
O, widzisz, no to będziesz ty miał jednego, ja drugiego.
Tylko nie puść, do dołu.
No daj do góry, do góry, trzymam. Ojej!
O.
Dobry będzie.
No.
No dobra, no to już mamy zadanie na weekend, żeby za brzanami popływać.
Spróbowałbym. A nie sumki?
No, no ile te sumy można łowić? W kółko sumki, sumki, sumki.
Ale powiem ci coś innego, no.
A tak coś byśmy zmienili w tym życiu wędkarskim, nie?
Tylko znając, tylko znając, znając życie, to na taki zestaw sumek weźmie.
Za brzaną. Ja wiem, jak to będzie. Sumek weźmie na taki zestaw.
Tak. <laughs> I będzie jazda.
<laughs> Będzie tylko gwizd, świst. O ile, o ile tak jeszcze jest fajnie podzielone, że na chochliki zazwyczaj łowi się tam właśnie klenie, tu na naszej Wiśle, bolenie się trafiają i to całkiem duże na chochliki.
I sumki. Nie, i na szakale, przepraszam.
Z kolei na szakale, to jest to u nas na naszej Wiśle wobler taki bardziej właśnie klenie, brzana i często sumek lubi na niego gwiznąć.
No.
No jak macie zestaw do dziesięciu do piętnastu gramów, no to niech ten sumek w silnym nurcie ma metr i już się robi jazz jamboree.
Ja największego wyjąłem sto dwadzieścia trzy na szakala.
Na, na zero zero cztery plecionkę.
Na zero zero cztery, no.
Ale tam był fuks, bo ci poszedł w zatokę, nie?
Ale to tak, tak, trochę to trwało.
Jakby się, od... <laughs> jakby się odkręcił od razu na e, od razu na warkocz, na nurt, to by było też pozamiatane.
Nie, no nurt to by było przegwizdane, nie masz zero szans. No ale to dawno i nieprawda.
Ale było.
A ja kiedy to było już?
Wspomnienia zostały.
Kiedy to było? Więc tak, więc yy, prosimy trzymać kciuki, bo yy, wszystkie znaki na niebie i ziemi wskazują, że w przyszłym tygodniu będzie dostawa e, płytkich imperatorów, a później pozostałe. Najważniejsze są te płytki, Adaś. My sami mamy w pudełku y, trzy sztuki.
Pięć. Pięć.
Pięć?
Pięć.
Schowałeś jeszcze gdzieś.
Nie, trzy są, a dwa w tym pudełku takim czerwonym.
A, jeszcze jakieś tajne pudełka, pudełeczka, kurde. No to, to mamy pięć.
Jak nie urwałeś, to jest pięć. Chyba że ja o czymś nie wiem.
Pamiętam, jak, jak zaczynaliśmy tak szerzej testować i pokazywać imperatory, to mieliśmy pięć woblerów na czterech nas było i, i się wymienialiśmy nimi.
To i tak jeden w zapasie, to do, do, dobrobyt.
No. I nawet zdarzyło się tak, że jednego urwaliśmy i za dwa dni go Michał wyłowił.
Właśnie, i ktoś go z... Tak, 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 było coś takiego.
<laughs> Także odzyskaliśmy. No, życie, życie testera, czempiona do najłatwiejszych nie należy, bo nie rozpieszcza producent, a jeszcze za te przynęty zapłacić trzeba i się, i się jeszcze nasłuchać, jakie to poświęcenie, jakie to, jakie tamto.
<laughs>
Ale no tak, najtwardsza stal się hartuje właśnie w takim bólu.
Tak, tak. No tak, no tak, taka jest prawda.
<laughs>
Gówno to i w puchu zmarszy. <laughs> Mogłem tego nie mówić.
Dobra, Adaś. E, to taki dzisiaj materiał, e, no, vlog sytuacyjny z pracowni, co tu się dzieje.
<laughs>
Ja wpadłem na kawkę e, i, i, i pogadać chwilkę, jadę dalej załatwiać swoje sprawy. Adaś zostaje tutaj załatwiać swoje sprawy. E, na Wisełkę oczywiście zapraszamy, jakbyście chcieli popływać z nami komercyjnie. Jest taka możliwość, mamy możliwość w każdy dzień tygodnia. Pomimo tego, że no pracujemy na pełen etat, Adaś tu jest w pracowni, więc on bardziej może w tygodniu, ja bardziej w weekendy. To na wiadomości prywatne się odzywajcie. No, prześlemy wszystkie szczegóły, co, jak, kiedy, za ile i dlaczego tyle i tak dalej. I jedziemy, nie? Potem pilot jeszcze podskoczymy do Ciebie i subskrybujcie kanał, żeby nie przegapić kolejnych jakże zacnych gniotów z pracowni.
Dokładnie. Tak. Od telewizora.
Trzymajcie się. Wszystkiego dobrego. Do zobaczenia. Panie Adamie, trzymamy się ramię w ramię.
<laughs> Ramię, na razie.